Hej, hej moi drodzy, Kuba z tej strony. Witam w moim większym baniaczku, w 32-litrowym akwarium, w którym mieszka bojownik, drobnotka nadobna, dwa piskory i sporo, sporo krewetek Neocaridina. Moi drodzy, to jest taki filmik w nawiązaniu do mojego starszego filmiku, w którym mówiłem, że w małym akwarium też można całkiem przyzwoicie, całkiem z dobrym efektem pobawić się właśnie w akwarystykę, w hodowlę podwodnych stworzeń, podwodnych roślin i nie musi to wcale nastręczać wielu kłopotów. Właśnie, moi drodzy, przykładem na to, że tych kłopotów nie ma albo że jest ich bardzo mało, myślę, że jest moje akwarium, moja 32-litrowa zabawka, którą mam już od prawie 3 lat. I cóż, no widzicie, bojownik, piękny okaz, ma się tutaj całkiem, całkiem fajnie. Reszta może nie jest najpiękniejsza, może to nie jest akwarium takie jak z obrazka, jakie widzicie na wielu zdjęciach czy filmikach innych akwarystów, że tam jest wszystko wymuskane, wychuchane, posadzone praktycznie jak babcina rabatka pod sznurek. U mnie tak nie jest. U mnie to jest taki absolutny chaos, ale mnie ten chaos całkowicie odpowiada, ponieważ ja w tym chaosie widzę jakąś koncepcję, którą miałem, gdy ten zbiornik powstawał. Mianowicie koncepcja, która temu zbiornikowi przyświeca, to jest postawienie na jak największą naturalność tego zbiornika. On może być zarośnięty, mogą być w nim liście, które nadają się do usunięcia. One sobie z czasem same odpadną, krewetki zrobią z nimi porządek i będą stanowiły dobry nawóz dla roślin. Zbiornik moim zdaniem nie musi być wychuchany, wydmuchany, wypieszczony nie wiadomo jak, bo to nie jest laboratorium, żeby tutaj wszystko co do pierwiastka się zgadzało. Muszą być warunki odpowiednie dla mieszkańców zbiornika, żeby oni czuli się dobrze.
Musi być zachowana jakaś odpowiednia proporcja i dobór roślin. No, w małym zbiorniku nie powinny być te rośliny zbyt duże, żeby nie tłumić całości. Teraz tego o tym mówię i patrzę na swoje akwarium, no może nie do końca u mnie się te moje teorie sprawdzają, bo tych roślin naprawdę mam sporo, no i stanowią one główną część tego zbiornika, jego główny element, ale to chyba dobrze. Więc kochani, jak ktoś chce pobawić się w akwarystykę w zbiorniku 20-30 litrowym, da radę bez problemu. Tak jak to mówiłem na poprzednim filmiku i w wielu innych moich filmikach, wystarczy troszkę dobrej woli, troszkę poczytać na ten temat, na temat tego, co w takim małym zbiorniku może rosnąć i dacie rady bez problemu takie akwarium z powodzeniem tutaj postawić i będzie ono cieszyło wasze oczy i będzie przede wszystkim cieszyło mieszkańców tego zbiornika, będzie dla nich wspaniałym domem. Oto, moi drodzy, mieszkaniec tego zbiornika, główny mieszkaniec tego zbiornika. No, mamy tutaj troszkę światła za dużo. Bojownik Half Moon Red Copper. Bardzo, bardzo ładna, reprezentacyjna rybka. Oprócz niej dużo krewetek, dwa piskorki, no i jedna drobnotka nadobna, która tutaj się uchowała i sama troszkę nieszczęśliwa, no ale no cóż, na razie musi taki stan rzeczy wytrzymać. Widzicie, dużo roślin, krewetki, które robią tutaj porządek. Z tego akwarium przez jakiś czas filmików nowych nie dawałem, ponieważ nie wiedziałem, o czym mam ten filmik nakręcić, ponieważ w tym akwarium nic szczególnego, nic nowego się nie działo. Wszystko sobie spokojnie żyje, spokojnie rośnie i to mi jak najbardziej odpowiada. Nie musicie, kochani, wydawać nie wiadomo jakiej kasy, żeby taki zbiorniczek postawić. Szkiełko samo w sobie drogie nie jest, to jest najzwyklejsze szkło float, które drogie nie jest. Do tego jakaś lampka 6-watowa, jak w moim przypadku. Filtr, no tutaj w filtr troszkę zainwestowałem, ponieważ mam taki najtańszy kubełek za niecałe 80 zł. On tutaj znakomicie się sprawdza.
Czyszczę go raz na ruski rok, nie muszę wcale o tym myśleć, a on robi świetną robotę, czyszcząc wodę. Grzałka Aquael, jakiś najnowszy model. Jest to wygrana w jednym z konkursów akwarystycznych, co mnie bardzo cieszy, że to, co jest moją pasją, zostało w jakiś sposób przez kogoś docenione, no i grzałeczka trafiła do mojego baniaka. Moi drodzy, no tak to wygląda. Tutaj nic szczególnego przez czas, w którym filmików nie dawałem, się nie zmieniło. Wszystko powoli, powoli rośnie na minimalnym stopniu nawożenia. I cóż, no jak ktoś chce się bawić w akwarystykę w małym litrażu, zachęcam, bo to wcale nie jest uciążliwe, wcale to nie jest trudne, tylko odrobina dobrej woli, troszkę wiedzy takiej podstawowej na początek i zdrowego rozsądku i dacie radę. Naprawdę dacie radę. Zachęcam do tego, bo to wspaniałe hobby, które może z czasem zaowocuje tym, że postawicie sobie kilka baniaków bądź jakieś większe akwarium, które będzie dla Was większym wyzwaniem niż takie oto maleństwo. Moi drodzy, pozdrawiam, wszystkiego dobrego i zachęcam do tego, abyście bawili się w akwarystykę. Ja i bojownik wirus pozdrawiamy. Hej!